Witamy w kolejnym odcinku Akademii Liqui Moly. Dzisiaj pokażemy Wam, jak i dlaczego warto wymienić olej w układzie wspomagania. Płyn wspomagania wraz z upływem czasu zanieczyszcza się opiłkami, zmienia barwę i traci swoje właściwości, a to przyczynia się do głośnej pracy pompy i nieprecyzyjnego działania maglownicy. Procedura wymiany płynu jest bardzo prosta. Wystarczy przygotować świeży olej w ilości dwukrotnie większej niż wynosi pojemność układu. Wymiana polega na odkręceniu górnego przewodu ze zbiorniczka wyrównawczego i wypompowaniu poprzez kręcenie kierownicy starego oleju. W trakcie procesu jedna osoba powinna monitorować poziom płynu i na bieżąco go dolewać, tak aby nie zapowietrzyć układu. Na końcu zakładamy przewód na swoje miejsce, uruchamiamy silnik i kilkukrotnie kręcimy kierownicą do oporu, aby odpowietrzyć układ. Oczywiście na koniec sprawdzamy poziom oleju i dolewamy dodatek, który zabezpiecza uszczelki i zapobiega ewentualnym wyciekom.